Przy współpracy z Urzędem Miasta Żywiec, z Fundacją Żywiec Miasto Zmysłów oraz Żywieckim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji zorganizowaliśmy wydarzenie pod tytułem Kapelusznik. Na żywiecki rynek zjechało mnóstwo artystów cyrkowych praktycznie z całego kraju, od województwa łódzkiego, opolskiego i tak dalej. Przyjeżdżają do nas akrobaci powietrzni, przyjeżdżają do nas akrobaci naziemni. Do tego będą występy kuglarskie, a prowadzone będą animacje dla dzieci, ogromne bańki mydlane, chodzą szczudlarze, żonglerzy.
Jestem mamą jednej z akrobatek, z dziewczynki, z dziewczynki, która dzisiaj występowała. Tak, to jest akrobatyka powietrzna. E, akrobatyka powietrzna na kole aerial hoop, na strapsach. E, mogą być jeszcze szarfy. Przede wszystkim trzeba mieć dużo siły w rękach, bo trzeba się e, asekurować i podnosić cały czas, e, trzymając, e, i trzeba mieć dobry chwyt oraz przygotowanie takie ogólne gimnastyczne.
Kapelusznik wziął się stąd, ponieważ wszyscy artyści przyjeżdżający dzisiaj występują w ramach tak zwanego buskingu, czyli ich wynagrodzeniem jest jakby wdzięczność publiki wykazywana poprzez zbiórkę do kapelusza. Stąd nazwa kapelusznik i dlatego właśnie na, w trakcie trwania wydarzenia i po każdym występie e, krążą po publice kapelusze, gdzie ludzie mogą wrzucić skromny datek na organizację wydarzenia albo na zwrot kosztów, na przykład najmu konstrukcji akrobatycznej i wielu innych.
Pokazałem mm, trochę umiejętności na rowerze. Zajmuję się tym od dziewięciu lat. Ten sport nazywa się M T B Stunt. Nazwa pochodzi z Ameryki. Hmm. Polega to na jeździe na tylnym kole, na przednim i robieniu akrobacji i popełnianiu jak najmniejszej ilości błędów. Najtrudniejsze, powiedziałbym, to jest opanowanie tremy. Nie y, osobno triki, bo triki się da opanować, tylko, jak to się mówi, utrzymać emocje na wodzy i robić swoje, bo jeśli czuje się stres, trzęsą się nogi, trudno jest utrzymać rower, ale im więcej się robi pokazów i jeździ na zawody, jest coraz lepiej. To nie jest, to nie jest mój pierwszy pokaz w życiu, także ja już to mam trochę opanowane, ale tak jak mówię, nie osobno trik, tylko ogólnie yy, trema.
Jeszcze nie, tutaj nie mamy gdzie się zawiesić wyżej, a korzystamy z takiej wysokości, jaka tylko się da. No my tutaj jesteśmy z Krakowa na zaproszenie miasta Żywiec, Teatru Tesseract na event Kapelusznik dwa tysiące dwadzieścia dwa. Trzeba uważać, nie jest jeszcze do końca bezpiecznie na scenie. My jesteśmy krakowską sekcją akrobatyki powietrznej, grupą trenującą akrobatykę, sztuki cyrkowe w Krakowie.
Fish in the sea, you know how I feel.
Droga nigdy się nie kończy. Natomiast każdy moment jest dobry, żeby na nią wejść. Nasze dziewczyny ćwiczą tak od jednego do trzech lat, żeby się do występów przygotować. A tak naprawdę dopiero wtedy zaczyna się droga.
Organizował. Dziękuję wszystkim akrobatom, dziękuję tym wszystkim, którzy Państwu tutaj pokazali piękną sztukę akrobacji, także serdeczne podziękowania.
Wolno, jeszcze raz. No za wolno znowu. Jeszcze raz. Tutaj? Czy może jeszcze raz? Na pewno ta karta? Dobra, pokaż wszystkim, gdy ja się odwrócę. Proszę, nie mówcie na głos.
A zna pan tego y, człowieka, który potrafi pana oszukać w trzy kubki? To jeszcze jest kuglarz. Tak samo jak kuglarzem jest y, iluzjonista. Bycie kuglarzem to jest podjęcie szerokiego rozumowania, oszukiwania zmysłów ludzkich y, i wykorzystywania ich dla tak naprawdę dobrych celów, w celu zabawiania publiczności.